Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu S D E P Cafe. Oczywiście nasze spotkanie musimy zacząć od skomentowania najważniejszego wydania, wydarzenia w historii białostockiego samorządu. Mówię oczywiście o referendum. Obie strony, czyli przeciwnicy i zwolennicy prywatyzacji Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, ogłosiły zwycięstwo. Pytanie do kolegów, czy to nie jest pyrrusowe zwycięstwo?
No, zacznę pewnie ja. E, ja gratuluję prezydentowi, bo jego taktyka, e, jego taktyka okazała się bardzo skuteczna. To znaczy zniechęcania, zniechęcania Białostoczan do tego, by poszli do referendum, bo zabrakło tak naprawdę czterech procent. Gdyby, gdyby, gdyby on rzeczywiście aktywnie włączył się w kampanię referendalną, to te cztery procent zapewne by poszło. No, jak pokazały wyniki, ponad dziewięćdziesiąt procent było przeciwnych, tak więc on doskonale zdawał sobie sprawę, że jeżeli referendum będzie, będzie miało trzydzieści procent, no to on zdecydowanie przegra. Dlatego no, już w kwestii politycznej ja muszę pogratulować, no bo, no bo rzeczywiście taktyka okazała się skuteczna. E, zwycięstwo Tadeusza Truskolaskiego jest, no bo, no bo może zrobić co chce teraz z M P C-em. E, no w kwestii obywatelskiej no nie powinien tak zachowywać się prezydent, który, em, którego popiera partia, która ma obywatelskość w nazwie. E, tak więc no, w kwestii obywatelskiej przegrało miasto, bo ja osobiście liczyłem, że te trzydzieści procent będzie. Zaangażowały się ogromne rzesze ludzi w to, żeby, żeby, żeby do każdego białostoczanina dotarła informacja o tym referendum. Jestem święcie przekonany, że do wszystkich dotarła. Tym bardziej jest przykre, że spora część tych ludzi nie poszła na owe referendum, bo nie tylko gdzieś tam kwestie polityczne, redakcje polityczne, nie tylko te osoby, które na co dzień zajmują się polityką, informowały o tym, ale ja przypominam, że włączyły się w akcję również olbrzymie profile na Facebooku na przykład, które są czysto rozrywkowe, które docierają do osób, które nie codziennie zajmują się polityką albo nie zajmują się nią wcale. Tak więc y, informacja o tym, że referendum będzie, dotarła według mnie do wszystkich białostoczan albo do znakomitej większości ich.
Jednym słowem przegrała obywatelskość, a wygrała polityka.
Tak, no podsum...
Tak można by to skomentować.
Tak, tak, oczywiście.
Marku, jaki jest twój komentarz?
Moim zdaniem w ogóle cała sprawa związana z tym M P C-em to taka randka w ciemno. Dlaczego? No jeśli mówimy o sprzedaży czegokolwiek, komukolwiek, to wypadałoby oszacować dokładnie majątek.
Padła jakaś kwota, rzucona luźno, nie wiadomo na jakiej podstawie, dwieście milionów złotych. Natomiast ja na przykład mam takie informacje, choć też trudne do zweryfikowania, że sam trwały majątek, tak twierdzi jeden z pracowników M P C U, czyli te wszystkie przewody, którymi ciepło do nas dociera, to już jest tak, około miliarda złotych.
Prawie dwieście kilometrów, czy ponad dwieście.
Tak, nie wiem, czy to na podstawie jakichś, powiedzmy sobie, wyliczeń firmowych, czy na podstawie obiegowej opinii, to jest jakiś punkt wyjścia do tego, żeby to dokładnie zweryfikować. Nikt nie sprawdził, jaki potencjał rozwojowy ma ten sektor tutaj u nas w Białymstoku. Wszyscy mówili, że ceny energii nie będą rosły, ale wiadomo, jak patrzymy wszyscy na rachunki, które przychodzą do nas do domu, co roku coraz więcej płacimy za prąd, a tym samym co roku coraz więcej płacimy za ciepło. Ci, którzy mają kaloryfery, te dopłaty mają coraz większe. Więc jednak jakiś potencjał rozwojowy tego sektora jest, bo spływa w to miejsce coraz więcej pieniędzy. I tak naprawdę z obydwu stron to była taka dyskusja, my chcemy sprzedać, a wszyscy mówią, że to jest niedobre. Zabrakło rzetelnej informacji, zabrakło tak naprawdę rzetelnej debaty na ten temat. I powiem tak, jak na taką jakość debaty i na taki stopień politycznej walki, frekwencja była bardzo wysoka, bo z reguły jeśli ktoś sobie prześledzi, jak się układała frekwencja we wszelkiego rodzaju referendach samorządowych, to z reguły nie było to więcej niż dziesięć, dwanaście, piętnaście procent to już oceniano, że była to bardzo dobra frekwencja. Myśmy tutaj mieli dwadzieścia pięć procent dziewięćdziesiąt jeden setnych, więc tak naprawdę poszło grubo ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Uważam, że to jest sukces nas wszystkich białostoczan, a wynik no pewnie, tak jak to w polityce bywa, każda strona będzie grała w ping-ponga i powiedziała, no ja tak zagrałem piłeczkę, że oni po prostu nie wiedzieli, co z nią zrobić.
Kuba?
Znaczy, ja po pierwsze nie mogę się zgodzić z Karolem co do tego, że prezydent odniósł sukces. Z przyczyn takich czysto technicznych, no to żadnego sukcesu nie odniósł, bo w Radzie Miasta nie ma już większości i nagle się może okazać tak, że Rada Miasta w nowym układzie sił się nie zgodzi na sprzedaż M P C U, niezależnie od wyników referendum. To jest jedna sprawa, natomiast druga sprawa, no proszę Państwa, trzeba popatrzeć na liczby. W ostatnich wyborach samorządowych w Białymstoku do urn, czyli tam prawie trzy lata temu, do urn poszło czterdzieści dwa procent ludzi. Czyli raptem trochę ponad piętnaście procent mniej niż w niedzielę. No to jeżeli ktoś mówi, że była marna frekwencja, to to co mówił Marek przed chwilą, jak na referendum e, frekwencja była ogromna. I jeszcze jedna kwestia. W referendum e, niedzielnym wzięło udział e, prawie sześćdziesiąt tysięcy białostoczan.
Do tego, żeby odwołać prezydenta Truskolaskiego w referendum o odwołaniu prezydenta, trzeba trzech piątych e, mm, liczby osób, która brała udział w wyborach, które go wybrały.
Tak.
To jest pięćdziesiąt siedem tysięcy. Więc prezydent Truskolaski nie ma specjalnie powodów do zadowolenia, bo jeszcze z marginesikiem.
Stąd pytanie, czy to nie jest pyrrusowe zwycięstwo.
No moim zdaniem jest to zdecydowanie pyrrusowe zwycięstwo.
Ja bym trochę inaczej spojrzał na to. To znaczy nie można porównywać poparcia, jakie ma prezydent z, z frekwencją na temat M P C u, bo pewnie gdybyśmy zadali pytanie, czy Tadeusz Truskolaski powinien być prezydentem, czy nie, te liczby pewnie zupełnie inaczej by się ułożyły.
Marku, nie, tylko widzisz, jest kwestia tego rodzaju.
Inne pytanie i, i in, inna odpowiedź.
Ja niedawno miałem okazję słuchać prezydenta Truskolaskiego na jakimś takim względnie wewnętrznym spotkaniu Platformy Obywatelskiej. Prezydent Truskolaski żalił się tam, że mieszkańcy Białegostoku są nieodpowiedzialni, bo sześćdziesiąt dwa procent z nich go poparło w wyborach, a teraz się na niego skarżą i że to jest niekonsekwencja, bo skoro na niego głosowali, to de facto powinni teraz przyjmować z dobrodziejstwem inwentarza wszystko, co on wymyśla. Tymczasem, jeżeli popatrzymy na te liczby, to jakby wyniki referendum niedzielnego jednoznacznie pokazują, że znaczy upadła teza o jednoznacznej politycz-, nie, ale wiesz, o jednoznacznej polityczności tego referendum, o tym, że PiS jest przeciwko sprzedaży, a Platforma jest za sprzedażą, bo jak sobie zliczymy głosy, które oddano na e, PiS i S L D w wyborach samorządowych ostatnich, to głosów przeciwko sprzedaży M P E C w niedzielę padło o, pra-, o ponad piętnaście tysięcy więcej.
Nieodpowiedzialności.
Ale musisz zwrócić uwagę, musisz, musisz zwrócić uwagę, że trochę inaczej powinieneś to interpretować.
To są wyborcy Platformy. Nie ma innej możliwości.
Według mnie e, to pokazuje, że PiS rośnie w siłę. Nie tylko w Polsce, ale rośnie w siłę także tutaj na Podlasiu i tutaj w Białymstoku. I ci ludzie, którzy zagłosowali, e, to pokazuje tak naprawdę olbrzymią szansę dla Prawa i Sprawiedliwości w następnych wyborach. Oni mogą czuć, że, że dostali gdzieś e, wiatr w żagle, bo nie możesz powiedzieć, to nie zagłosowali ludzie, którzy może głosowali rzeczywiście na Platformę, natomiast to poszli ludzie, którzy są, są zniesmaczeni, zniesmaczeni.
To postawmy zatem wyraźnie pytanie, jakie będą konsekwencje tego referendum? Bo to jest istotne.
Konsekwencje tego referendum będą takie, że będziemy mieli przepychanki cały czas i to takie przepychanki, które się będą nasilać. Pewnie to jeden pretekst to będzie M P E C, zaraz gdzieś się pojawią śmieci tam od pierwszego lipca. Natomiast jeszcze nawiązując do kolegów, ja bym naprawdę tak daleko idących wniosków nie wyciągał, bo białostoczanie odpowiadali konkretnie na pytanie związane z M P C em. Natomiast jeśli byśmy zapytali białostoczan wczoraj, jakie są ich preferencje polityczne, uważam, że niekoniecznie wynik mógłby być taki sam. Zresztą dzisiaj to jest dyskusja akademicka, no bo nikt tego nie sprawdził. Dwa dni po M P C u nie zbadał socjologicznie, więc y, trudno mówić, ale wydaje mi się, że na postawione pytanie odnośnie M P C u odpowiedź padła jasna, że jednak tutaj ludzie są zainteresowani, że w większości nie chcą, zabrakło jednak tych mobilnych wyborców, którzy by po prostu potrafili sprawę zakończyć sukcesem.
Ale padła jedna bardzo ciekawa propozycja ze strony prezydenta, że będzie uruchamiał debatę na temat pieniędzy.
Ale ja się...
Pieniędzy, wydawania pieniędzy, tem sposobów i kierunków, w jakim powinno się rozwijać miasto. Czy to nie jest właśnie ten zysk owego referendum?
Ja jestem...
Znaczy, ale wiesz co, to ja się trochę
Jestem ciekaw...
No ale to tak musztarda po
dziwię, że to nie padło przed, bo można było tego
A,
obiedzie.
referendum uniknąć. No teraz to jest trochę po pierwsze po herbacie, a po drugie znając y, otwartość prezydenckich uszu na to, co mówią ludzie, to ja po prostu przypuszczam, że jest to trochę rzucone na...
no tak, no to jest zasadnicze.
Y, no dobra, powiedzmy to brutalnie, na odwal się i że y, tak naprawdę finalnie to i tak nic z tego nie wyniknie.
No to jest próba ratowania gdzieś swojego wizerunku i P R-u. On może zaczyna trochę się uczyć, tak? Bo, bo koszmarne błędy P R-owskie robił, koszmarne błędy takie podstawowe, jeżeli chodzi o, o swój wizerunek.
No to uczy się bardzo powoli, bo wczorajsze, kome- wczorajsze komentarze do wyników referendum to, to, to była taka topa P R-owska, stwierdzenie, że e, jak to sto dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi, dwieście dwadzieścia tysięcy osób zagłosowało za, no to jeżeli przyjąć taką logikę, to prezydent Truskolaski nie jest prezydentem Białegostoku, bo w dwa tysiące dziesiątym roku dwieście tysięcy ludzi nie głosowało za, czy tam, przepraszam, sto sześćdziesiąt tysięcy ludzi nie głosowało za Tadeuszem Truskolaskim, no więc to...
No bardzo powoli, no. Że dwieście dwadzieścia tysięcy osób zagłosowało. Tak, ja byłem w ciężkim szoku, gdy, gdy, gdy to usłyszałem, czy przeczytałem.
Ale to nadużycie moim zdaniem, dlatego że jeśli weźmiemy pod uwagę temat referendum, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, to myślę, że sto procent białostoczan, którzy mają uprawnienia do tego, by głosować, nawet nie było zainteresowanych tym głosowaniem z prostego, po-, z prostego powodu, dlatego że oni nie odbierają od tej firmy
Ale czy nie uważacie panowie, że tematem... Tak.
No to, to jest dodatkowa kwestia, że trzydzieści tysięcy gospodarstw nie, nie odbiera w Białymstoku
usługi.
No oczywiście nie wszyscy byli zainteresowani, bo korzystają z innych źródeł ciepła, ale czy nie odbieracie panowie tego pytania, czy tego referendum, przedmiotu referendum, jako swoistej debaty, czy domagania się przez ludzi rozmowy, dyskusji na temat tego, skąd wziąć pieniądze na rozwój, w jakie dziedziny inwestować, co zrobić, żeby Białystok mimo wszystko się rozwijał.
usług od ciepłowni. Znaczy moim zdaniem właśnie o to chodziło. Ja tego nie widzę tak wąsko jak Marek. To, to nie było tylko referendum o M P C, to było referendum ogólnie t-, t-, trochę o tym, w jakim kierunku powinniśmy pójść, tak?
Tak, że nie wyprzedajemy sreber, szukamy pieniędzy w jakiś inny sposób.
W jakim kierunku powinniśmy pójść, czy, czy dalej powinniśmy iść w tym kierunku, w którym Idziemy, czy jesteśmy zadowoleni z tego, w jaki sposób to miasto jest zarządzane. To myślę, że to w znacznej mierze, że dla części głosujących w niedzielę to była kwestia tylko ciepła, dla części to było jednak znacznie, to miało charakter plebiscytowy trochę, tak?
Ale tak szczerze powiedziawszy, to my nie wiedzieliśmy, za czym głosujemy. E, to znaczy nie mieliśmy informacji o tym, czy ten M P E C należy sprzedać, czy nie należy sprzedać. Tych informacji nie mamy do chwili obecnej. Ja nie wiem na przykład, czy nie będzie lepiej sprywatyzować M P E C, bo może okazać się, że trzeba wyłożyć potężne pieniądze na inwestycje, na modernizację tego przedsiębiorstwa. Nie wiemy w jakim, nie wiemy w jakim, w jakim stanie jest M P E C.
Sukcesywnie są wykładane podobno.
Mało tego, nie wie tego nawet prezydent, bo audyt dopiero gdzieś będzie zakończony w połowie lipca.
No ostatnio siedemnaście milionów.
Tak więc dopiero wtedy dowiemy się, ile kosztuje mniej więcej M P E C, czy stać nas na ten M P E C, czy nie. Tak więc w chwili obecnej to referendum było bezcelowe, bo nie wiedzieliśmy, czy sprzedawać, czy nie sprzedawać M P E C.
Dokładnie.
I tym akcentem byśmy zakończyli ten temat. Proponuję, byśmy teraz porozmawiali o drugim, który jest niebezpieczny dla Białegostoku. Z mojego punktu widzenia niebezpieczny dlatego, że do tej pory udało nam się zbudować taką legendę, że Białystok jest bezpiecznym miastem, że Białystok jest fantastyczną przy, przystanią. Mamy sporo zieleni, mamy dobrą atmosferę, wszędzie jest blisko i no, udawało się zbudować taką ciekawą renomę naszego miasta, co potwierdzały również badania i wiele osób, z którymi rozmawiałem z Polski, że są właśnie zdziwieni, że Białystok ma taką ciekawą atmosferę, że jest takim fajnym miastem. Jeszcze doszła ta opera i raptem ten rasistowski wrzut.
No mamy rasistowski wrzut. E, znaczy, trochę przylgnęła nam ta łatka, bo według moich obserwacji jest tak, że dosyć silne są tutaj grupki te nacjonalistyczne, te skrajne. N O P Podlasie na przykład jest dosyć silny, Młodzież Wszechpolska jest, jest w miarę silna tutaj e, na Podlasiu. Natomiast to są e, negatywne jednostki, negatywne jednostki, które robią bardzo złą robotę e, P R-ową dla całego regionu i dla Białegostoku.
Ile możemy na tym stracić?
O, mnóstwo.
Tracimy bardzo dużo wizerunkowo, bo gdy teraz mówi się o rasizmie, gdy teraz mówi się w Polsce o ksenofobii, to myśli się o Białymstoku.
Tak, znak równości jest, tak?
Co jest dla mnie no niezrozumiałe, bo identyczne gdzieś zachowania są w całej Polsce, tylko u nas one będą już teraz nagłaśniane w telewizji. Cokolwiek się stanie negatywnego, jeżeli chodzi o, o ataki, powiedzmy, rasistowskie, jeżeli to się stanie w Gdańsku, we Wrocławiu, w Poznaniu, nikt tego nie odnotuje. Natomiast jeżeli to się stanie w Białymstoku, to będzie jedynka tak naprawdę we wszystkich ogólnopolskich mediach.
Mamy markę po prostu.
Tak więc no...
Znaczy, to jest nie do końca prawda. No, jeżeli, abstrahując od kwestii P R-owskich, można się posługiwać konkretnymi danymi liczbowymi. No, w tym wypadku są to śledztwa prowadzone z konkretnych paragrafów dotyczących przestępstw z nienawiści czy przestępstw rasowych. Przykro mi bardzo.
Że burzy to naszą wizję Białegostoku, ale w roku dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące dwunastym ponad jedna trzecia wszystkich przestępstw z nienawiści odnotowanych w Polsce miała miejsce na terenie województwa podlaskiego. Jednego z szesnastu województw w tym kraju. No to proszę Państwa, to nie jest P R-owa ściema, tylko to są po prostu konkrety.
Ale, ale my łączymy to na przykład narysowanie przez piętnastolatka swastyki gdzieś na murze i to też jest e, liczone jako to, e, o czym ty mówisz.
Znaczy, ja <laughs> jakby ma, mamy, no to jest pytanie, gdzie jest granica między głupim wybrykiem a, a czymś poważnym i co się dzieje z tym, kto głupio brykał, ale go za to nie złapano i nie ukarano, bo moim zdaniem, jeśli się poczuł bezkarny, malując sobie tam swastykę czy jakiegoś inne hasło na murze, to jeśli się poczuł bezkarny, to następnym razem pójdzie o krok dalej.
To jest, e, w większości wypadków to są głupie wybryki kilkunastolatków. E, natomiast jest problem.
No i to właśnie mamy w Białymstoku.
Ale masz rację. I tak, surowo należy karać. Jeżeli ktoś podpala drzwi dla osoby tylko ze względu na to, że jest Hindusem, albo tylko ze względu na to, że jest e, innego wyznania, karać bezwzględnie e, i bardzo surowo, tak, żeby oni się oduczyli.
No a, a karze...
Wyłapywać pojedyncze jednostki, które...
No tak, wszystko jest dobrze.
Karol, ale czy karzemy, czy nasze organy karzą? Ja, jaka jest
No właśnie, i tu jest,
Nie, no tak, tak.
skuteczność tych organów?
I to jest problem, do którego ja chciałem też dojść, tak, że e, policja nie może złapać przez pół roku czy przez, czy przez rok osoby, przy grupy osób, które utrudniają normalne funkcjonowanie w Białymstoku, normalne życie dla poszczególnych
Nie? To, to przez dwa lata.
znaczy nieoficjalnie praktycznie wielu ludzi wie, kto to, co
osób, tak?
No wszyscy <laughs> wiedzą, kto
robią, wszyscy wiedzą i
No ludzie ze
to tak, nie?
tak dalej.
środowiska oczywiście, że wiedzą, no to jest, nie, nie ukrywajmy, to jest...
No ale pytanie, jeśli scedujemy to ściganie, reagowanie na tego rodzaju wybryki, czy tego rodzaju przestępstwa tylko na organach ścigania, to dotychczasowa praktyka pokazuje, że oni sobie z tym zjawiskiem nie poradzą. To pytanie, jak...
No ale za to się, za to się płacimy.
No, oczywiście.
Ale to, to nie jest jedyna metoda, żeby to załatwić, bo przede wszystkim ja myślę, że brakuje tutaj wśród młodych ludzi jakby pewnej wiedzy, pewnego, powiedzmy sobie, doświadczenia, bo tak naprawdę trzeba jednak młodym ludziom mówić, że, że
No ale przepraszam, o czym ty, Marku, mówisz? A ile jest książek, ile jest filmów, które pokazują, czym jest faszyzm?
ale czy, a wiesz, jaki jest poziom czytelnictwa w Białymstoku i w okolicach? No to książek jest bardzo dużo, tylko kto je czyta?
No ja czytam teraz fantastyczną książkę, w którym, w której doskonale jest opisywane to zjawisko, doskonale pokazywane jest, czym jest faszyzm, czym są ustroje totalitarne. Pytanie, jak tę wiedzę przekazać? Przecież
Ale nie, to chodzi o to, wydaje mi się, że...
Ale nie ma historii w szkołach, ale przede wszystkim chodzi o postawy czysto ludzkie. Młodych ludzi trzeba nauczyć, że Z powodów tego, że ktoś ma nau- rodzice, rodzice, ksiądz proboszcz, nauczycielka, pan dozorca, nie wiem, może miejscowy jakiś anioł, który tam pomacha miotą, nie wiem kto,
Ale kto nauczy? Policja, specjalna komisja założona przez ministra spraw wewnętrznych.
Ja myślę, że...
my wszyscy dokładnie, że jednak no nie można takich rzeczy robić. No jeśli, jeśli będzie szybka reakcja, u takiej, zareagujemy wobec takiego małego brzdąca.
Znaczy,
Ja powiem tak, kiedyś miałem taką rozmowę z jednym z prezesów spółdzielni mieszkaniowej, nie powiem z którym, który sprawę załatwił po prostu po cichu, bo miał też takiego delikwenta na podwórku, który tam gnębił kogoś, powiedzmy sobie, z racji odmienności pewnej światopoglądowej. No i sytuacja była taka, że było spotkanie w ciemnym kącie i sprawa była załatwiona. To brutalna, <laughs> to brutalna metoda, ale skuteczna.
Ale masz rację. Ja rozmawiałem...
Ja oczywiście nie polecam, bo to byłaby wojna, natomiast y, uważam, że na pewno trzeba, znaczy, na pewno, znaczy,
No ale nie będziemy, nie będziemy budować, nie będziemy budować państwa policyjnego. Co z tego, że teraz będzie tak dużo, tak dużo patroli policyjnych na Leśnej Dolinie?
ale miękkie środki jakieś mamy, nie?
Czy to poprawi sytuację?
no nie,
Ja podam przykład może...
Jak panowie sądzicie?
długofalowo nie, długofalowo nie poprawi w żaden sposób. No, ja to cały czas powtarzam i, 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 i pewnie powtórzę, to znaczy powtórzę to teraz po raz kolejny i pewnie jeszcze będę to powtarzał sto razy.
Chodniki będą wydeptane bardziej.
Wydaje mi się, że zasadniczy problem Białegostoku w ostatnich latach, problem w uproszczeniu z rasizmem, to polega nie tyle na tym, że mamy tutaj grupkę, powiedzmy sobie wprost, idiotów, dobrze zorganizowaną, sprawną grupkę idiotów. Co problem polega na tym, że po pierwsze ta grupka bez jakichkolwiek przeszkód ze strony organów państwa sobie funkcjonuje od ponad dwóch lat, a po drugie do tej pory milczącej większości funkcjonowanie tej grupki nie przeszkadzało. Ona nie widziała w tym problemie problemu i myślę, że to był fundamentalny problem Białegostoku i trochę mam, mam taką nadzieję, no, nadzieja matką głupich, ale mam taką nadzieję, że ten, mówiąc brutalnie, smród, jaki się wokół tego zrobił, sprawił, że to nam wszystkim zacznie przeszkadzać, bo w momencie, w którym Kowalski na ulicy, widząc smarka małego, który tam gdzieś skrobie na przystanku swastykę, złapie go za ucho i mu powie: gnojku głupi, co ty robisz? Do tego powinniśmy dążyć, tak? Żeby tego rodzaju postawy były absolutnie powszechnie społecznie nieakceptowalne. I to jest tak naprawdę jedyna metoda długofalowa, bo to, to jest to, co mówi Leszek. No, wprowadzenie na Leśnej Dolinie stanu wojennego, jak to ma w tej chwili miejsce, no to jest atrakcyjne niewątpliwie medialnie, pokazuje, że minister Sienkiewicz nie śpi, czuwa, idzie po tych skinheadów, natomiast długofalowo to nic nie
Miejsce.
A kiedy dojdzie, nie wiemy.
da. No, no właśnie, no to też jest kwestia kiedy i gdzie dojdzie, no bo jak na razie to już wielu szło, żaden nie doszedł.
No.
To znaczy, to nie jest nowy problem. Ja akurat byłem uczestnikiem takiego zdarzenia chyba lat temu jedenaście, kiedy to e, jacyś tam kibole na stadionie chcieli pobić czarnoskórego piłkarza. Opluli go bardzo mocno i tak naprawdę, co ja pamiętam z tego wydarzenia, opieszałość policji była straszna, bowiem policja zgłosiła się do mnie chyba po czterech miesiącach. Czy pan rozpoznaje kogoś z tych ludzi, którzy tego piłkarza, Agbejule, pamiętam jak dzisiaj się nazywał, znieważył. No po czterech miesiącach, kiedy ja tych ludzi widziałem przez sekundę, no to co ja mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć. Dlatego myślę, że gdzieś i organa ścigania zaniedbały, i rodzice, i szkoła, i kościół, i my wszyscy razem, żebyśmy tak pozwolili młodym ludziom się zachowywać.
Czyli tak jak referendum ma wyzwolić czy wywołać tę naszą obywatelskość, podobnie ten incydent też powinien tę obywatelską właśnie w takich reakcjach na tego rodzaju zdarzenia w nas wywołać i taką refleksję.
Powinien, ale... Powinien, oczywiście, jak najbardziej, tylko też nie oczekujmy od ludzi, jak widzą na przykład dziesięciu skinheadów, którzy zaczynają gnębić, powiedzmy, jakiegoś Czeczena, że ja sam na przykład na nich wyskoczę, tak? Tak więc to też jest inna
No nie, ale wiesz, że, żeby na
No ale
sprawa,
przykład
każdy ma telefon i
ale
złapali za komórkę i
może zadzwonić.
oczywiście, jak najbardziej, trzeba to, trzeba to piętnować, jak najbardziej trzeba piętnować od, od małego gówniarza, e, tak jak mówił, e, tak jak mówił e,
zadzwonili po policję, nie? No to...
Kuba.
kolega, że, że trzeba od małego gówniarza to piętnować, jeżeli widzisz, że ktoś maluje swastykę. No i trzeba reagować, no bo jest te ciche przyzwolenie jakieś tam społeczne ogólnie, że a, to tam się wygłupił, zrobił żart. No nie, no rzeczywiście od małego po dorosłego chłopa.
Tutaj żarty się skończyły, tak?
Tak, tak, no myślę, że tak, bo może dojść, może dojść do nieszczęścia, naprawdę, bardzo poważnego, bo rozmawiamy teraz o wizerunku miasta, natomiast trzeba zwrócić też uwagę na poszczególne te osoby, tak?
No jak już podpalają, to już nie ma żartów.
Na tego Hindusa na przykład, który nie ma życia, nie może wyjść po zakupy nawet. No, nie powinno być tak, że w Unii Europejskiej w dwudziestym pierwszym wieku człowiek boi się wyjść z własnego domu przez grupę, przez grupkę idiotów. I to jest grupka, naprawdę, to nie jest jakaś wielka sekta, o której my teraz mówimy, że tutaj jest mnóstwo rasistów. To jest grupka piętnastu do dwudziestu osób, których to nie powinien być żaden problem dla organów ścigania, dla policji. Ja mogę podać jeszcze na koniec przykład, bo rozmawiałem, przygotowując się gdzieś do tego programu, z pewnym Romem. On jak był gówniarzem, miał straszne problemy właśnie, jeżeli chodzi o, o, o swoje osiedle dresiarskie. Dokuczali mu, wyrzucali śmieci pod jego drzwi. On przez to poszedł, zaczął trenować boks. I w chwili obecnej nie stawiają się do niego, no bo wiedzą, że dostaną po prostu, tak? Chyba że jest ich piętnastu.
Lepiej, lepiej się nie sprawdzić.
Wtedy potrafią do niego wyskoczyć. Tak więc to ci ludzie to są zwykli frajerzy, powiedzmy sobie to wprost i brutalnie, tak? I takie frajerstwo trzeba tępić.
No i właśnie, wywołany był przykład stadionu, bo jedne z pierwszych incydentów takich rasistowskich pojawiły się właśnie na stadionie. Na zakończenie naszego spotkania pytanie o Jagiellonię. Marku, pięć meczów, piętnaście zero, to już przesada.
No ja myślę, że to nie koniec jeszcze.
Tak naprawdę, biorąc pod uwagę stan, w jakim znalazła się drużyna i biorąc pod uwagę fakt, że no jednak eksperyment, jakim było zatrudnienie z Tomaszem Hajto, niepotrzebnie się o kilka tygodni przedłużył, aczkolwiek moim zdaniem cały czas były wątpliwości co do tego, czy on powinien tę drużynę trenować.
Czy zatem powinniśmy sprzedać M P E C, żeby kupić Guardiolę?
To znaczy myślę,
Wiesz, to może by tak na jedną rękę <laughs> wystarczyło.
ja myślę, że myślę, że wiesz, że na ten sygnet Guardioli to wystarczyło mniej więcej, M P E C. No bo on musiałby tutaj popracować trochę, żeby zrobić drużynę.
No ale jak, krótko, w twojej opinii, jak doszło do tego?
Ale tak se... W mojej opinii doszło do tego w ten sposób, że zatrudniono niedoświadczonego trenera, który owszem miał dobre momenty, ale też popełnił masę błędów.
I dlaczego?
I masę błędów w relacjach z mediami, masę błędów w relacjach z piłkarzami.
Haj to jest ciężki, słynie z tego, że jest trudnym człowiekiem.
I, i, i generalnie problem polega na tym, że Tomasz Hajto jest to człowiek, który no, nie wyciąga wniosków z własnego postępowania, a jeśli wyciąga, to tak późno, że już jest pozamiatane tak naprawdę.
Jako ciekawostkę, bo ty mówiłeś o Guardioli, mogę podać, że e, była szansa na to, żeby w Białymstoku grał Robert Lewandowski.
Była taka szansa, prawda.
Wtedy, wtedy ze Znicza Pruszków były, były rozmowy, żeby on przeszedł do, do Jagi, ale Jaga miała minus dziesięć punktów za aferę korupcyjną i on ostatecznie wybrał Lecha Poznań. Myślę, że i tak pewnie by tego Lecha wybrał, no ale <laughs> może by tak się pocieszać, że prawie tutaj grał.
To znaczy,
No pytanie, czy my mamy prawie Jagiellonię, czy my mamy prawie drużynę, czy my mamy prawie piłkarzy?
no piłkarze tak ostatnio grają, jakby się spotkali w autobusie przed meczem i to tyle mniej więcej, co mogę powiedzieć. Jak z M P K u by się wzięło tam jedenastu chudszych ode mnie panów trochę, podobnie by było.
Kuba, jaki twój komentarz do Jagiellonii?
Znaczy, wiesz co, ja się w sprawie Jagiellonii wolę nie wypowiadać, bo się po prostu na tym e, nie znam.
Piłka jest okrągła.
E, no nie, nie, moment, ja, ja się nie znam na polskiej lidze, natomiast tak
Każdy na piłce, każdy na piłce się zna.
Angielska?
jakby brzegowo to, co do mnie dociera z tego, co się ostatnio dzieje na meczach Jagiellonii, utwierdza mnie w przekonaniu, że nieinteresowanie się polską ligą jest dobrym wyborem z, z mojej strony.
No ale nieinteresowanie się Jagiellonią to także nieinteresowanie się promocją Białegostoku i tak dalej, i tak dalej, bo to niesie też pewne konsekwencje.
Znaczy,
Pewien wizerunek również na tej Jagiellonii budowaliśmy.
wiesz, to jest temat na jakby inną dyskusję. Ja w ogóle bardzo krytycznie podchodzę do koncepcji ładowania ciężkich milionów, bo przez tych sześć lat, prawie siedem lat kadencji prezydenta Truskolaskiego wpompowano mnóstwo miejskich pieniędzy w prywatną spółkę. To budzi moje duże wątpliwości jakby z samego założenia. No a biorąc pod uwagę ostatnie osiągnięcia, no to nie wiem, no piętnaście do zera w czterech, pięciu meczach, Marku?
Pięciu.
W pięciu meczach, no nie wiem, czy to jest efekt promocyjny, na jakim e, zależy e, magistratowi i czy w, w,
W pięciu, w pięciu, w pięciu.
Czy w związku z tym ma sens pompowanie tam kolejnych publicznych pieniędzy, bo no sami sobie odpowiedzmy na pytanie, czy to jest promocja, na jakiej nam zależy.
No jakby ta Jaga, jakby, jakby ta Jaga nie grała, to jednak, jednak co tydzień w mediach o Białymstoku jest.
Karol, jeszcze ostatnie słowo i zapytamy o Marka o pewną prognozę.
Czy wygrywa, czy przegrywa, to jednak Jagiellonia Białystok jest i się przewija. E, I znaczy słuchajcie, no powiedzmy, powiedzmy sobie szczerze, czy ktoś wie na przykład, gdzie leżą Wronki, a Amica Wronki, Groclin Grodzisk Wielkopolski, czy Odra Wodzisław e, była znana tak naprawdę dla, dla, dla niemal każdego, każdego mężczyzny w tym.
Moja mama wie, gdzie leżą wronki, kupiła pralkę z wronek, strasznie jej się psuła i się dowiedziała, gdzie są te wronki, <laughs> także spokojnie.
Moja babcia też i do, do dzisiaj stoi.
A czy warto inwestować w Jagiellonię jako nośnik promocji? No na pewno może tak bezkrytycznie to nie. Można podpisać z klubem umowę, że jeśli będzie godne miejsce,
No
No, to jest, to
będzie,
są wyniki, są pieniądze, no dokładnie.
jest dobry, dobry ten, to jest rzeczywiście dobry pomysł.
Ale pytanie ostatnie do ciebie, krótka odpowiedź z twojej strony. Spadnie Jagiellonia, czy utrzyma się?
biorąc pod uwagę ostatnie informacje, mało prawdopodobne, bowiem Polski, że spadnie, no raczej nieprawdopodobne.
Ale co jest mało prawdopodobne?
Polski Związek Piłki Nożnej nie przychylił się do odwołania Polonii Warszawa, co oznacza, że Polonia nie dostanie licencji, a to oznacza, że na koniec rozgrywek Polonia Warszawa zakończy ligę na ostatnim miejscu. Podbeskidzie już nas nie wyprzedzi, więc w najgorszym wypadku Jagiellonia jest na miejscu czternastym i to tak takim trochę psim swędem się utrzymujemy.
Dziękuję bardzo. To był komentarz naszych kolegów. Kuba Medek z Gazety Wyborczej, Marek Gąsiorowski z Polskiego Radia Białystok, Karol Jabłoń Wasilewski.
Wasilewski.
Czemu Karol Jabłoński? Bo żeglarstwem się interesuje, to jest zrozumiałe, przynajmniej z mojej strony ten błąd. Z czasu Białegostoku, Lech Pilarski, Polskie Radio Białystok, dziękuję za uwagę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.